Gorące polityczne dni tuż przed sezonem urlopowym. 16 głosami za sanoccy radni udzielili absolutorium burmistrzowi Wojciechowi Blecharczykowi. Radni zaakceptowali też sprawozdanie z wykonania budżetu za ubiegły rok. Również sesja w powiecie już za nami. Zarząd otrzymał poparcie 15 radnych i obrady zakończyły się przyznanym absolutorium.
Tutaj trzeba podkreślić jedną rzecz, co to jest absolutorium. Absolutorium dotyczy właściwego wykonania budżetu. Jeżeli chodzi o nasz budżet, to blisko 30 milionów w ubiegłym roku wydaliśmy na inwestycje. Inwestycje ważne. Warto podkreślić, zobaczyć, ile dróg udało się wykonać. Jest to blisko 100 kilometrów dróg jak do tej pory. Poprawia się infrastruktura, bezpieczeństwo, poprawia się też spojrzenie na nasz region inwestorów, turystów. Bardzo dużo środków zainwestowaliśmy w termomodernizację, instalację elektryczną w budynkach szkolnych, w oświatowych budynkach. Kończymy te inwestycje, to też się przekłada na pewne efekty ekonomiczne, bo mamy oszczędności. Zainstalowaliśmy tę instalację solarną nieszczęsną, która do tej pory była nieużytkowana. Zrealizowaliśmy też inwestycje, gdzie ograniczyliśmy blisko milion złotych kosztu zużycia energii. Dofinansowaliśmy szpital, udało się zwiększyć w tym roku kontrakt o 2 miliony złotych. Także bardzo dużo rzeczy pozytywnych się dzieje jeszcze w tym roku i myślę, że w przyszłym dużo będzie się działo.
Przeciwko przyznaniu absolutorium głosowało 6 radnych, wśród nich Wojciech Pajestka. Jego zdaniem nie wszystkie realizowane przez powiat inwestycje były trafione.
Tak czułem. Przeanalizowałem budżet i w sumieniu stwierdziłem, że jednak zagłosuję przeciw. Nie dlatego, że nie było inwestycji, wręcz przeciwnie, one były, ale te inwestycje niektóre były niepotrzebne i boję się, że mogą one rzutować na dalsze lata, na funkcjonowanie powiatu. Jesteśmy naprawdę bardzo zadłużeni. Tak jak to pani skarbnik mówi na komisjach, jesteśmy pod taką przysłowiową ścianą. I te pieniądze, które były wydatkowane w tamtym roku, według mnie nie wszystkie zgodnie z rozsądkiem, mogą rzutować na to, że przyszły rok, ten rok 2013, 14 i 15 może być bardzo trudny dla Rady Powiatu, a chcąc perspektywicznie patrzeć, trzeba podejmować racjonalne decyzje.
Towarzystwo Przyjaciół Sanoka i Ziemi Sanockiej zwróciło uwagę radnych na to, aby bardziej skupiać się na szpitalu i oświacie.
Potrzebujemy pilnie przenieść oddziały ze szpitala starego i temu celowi powinniśmy poświęcić wszystkie wysiłki. Nawet powinniśmy założyć sytuację taką, że jeżeli nie uzyskamy środków zewnętrznych z Ministerstwa Zdrowia, to winniśmy własnym wysiłkiem, własnymi środkami tę inwestycję zrealizować. No i oczywiście nierozwiązany problem oświatowy, do którego będziemy bez wątpienia musieli wrócić. Oczywiście te programy oszczędnościowe, które zostały założone, one są realizowane, ale na pewno nie pozwolą osiągnąć nam założonych celów polegających na zrównaniu wydatków z subwencją oświatową, jaką otrzymujemy.
Od głosowania za absolutorium dla zarządu powiatu sanockiego wstrzymało się 3 radnych.